Czołem, witam Was serdecznie, z tej strony Wartownik. Otóż tak, pamiętacie, zawsze chciałem kupić sobie drona i kupiłem w końcu drona DJI Phantoma. Oczywiście, jak widzieliście na poprzednich moich filmach, jeszcze nie oglądaliście, to serdecznie zapraszam. Latałem tym dronem, tylko ten dron ma jeden problem. To jest dron, który jest bardzo masywny, nieporęczny i poza tym technologia przesyłu obrazu działa w ten sposób, że niestety, jakby to ująć, na dłuższą metę się to nie sprawdza. Przebitki, 60 metrów ode mnie, dron gubi sygnał, wraca. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. W mieście ten dron ma problem, bo jest na zasadzie łączności Wi-Fi, czyli łączność z dronem a klawiaturą, czyli telefonem w tym przypadku akurat, który jest połączony z klawiaturą, anteną, jest przez Wi-Fi, co niestety powoduje to, że zasięg słabnie i mówię, po 50-60 metrach niestety ten zasięg się gubi i dron chce wracać. Ja wiem, że przepisy mówią jedno i drugie, tak więc ja dzisiaj nie będę tym dronem latał, czy będę latał tym dronem starym, pokażę Wam i ten dron nowy, który kupiłem. A teraz Wam pokażę dron stary. Nie wiem, czy ktoś z Was kiedyś miał styczność z dronami marki DJI. To jest DJI Phantom 3 SE. Powiem tak, jest gabarytowo duży, wielkościowo jest również duży. Sposób gaszenia polega na tym, że w jedną z płóz jest zmontowany czujnik naciskowy. I idą przewody, znaczy w każdą płozę widzę, w trzy. Jest nacisk, on jest poinformowany, że wylądował, tylko że niestety, jak mówiłem, jego wielkość i gabaryty do przenoszenia są straszne, gdyż te elementy są nieodłączalne. Jest duży, nieporęczny, ciężki i do tego, żeby nim latać, trzeba mieć inne uprawnienia. Trzeba mieć licencję A2. Pokazałem Wam tego drona, idziemy po następnego, nowego. A to, moi drodzy, DJI Mini 2. Ten dron waży 249 gram. Tego drona można złożyć. Każdy z tych elementów jest składany, przez co on zajmuje tyle, że mieści mi się w dłoń. Tego drona ledwo co obejmuje dłonią. I teraz pamiętam, jak nagrywałem pierwsze przebitki z punktu widokowego w Zielonczynie tym dronem, to nie mogłem zbytnio daleko odlecieć, to po pierwsze, a po drugie problem był taki, że ja mam plecak do nagrywania. W plecaku posiadam oczywiście, wiadomo, dwa aparaty, mikroporty, kamerę GoPro, kamerkę DJI-a. No i to trzeba z sobą nosić. I do niego jest osobny plecak, który jest, mimo tego, że to nie jest takie ciężkie, ale jest większy od tego, który mam ze sprzętem całym.
I teraz jak mam się gdzieś zabrać, to teraz tak. Plecak z aparatami mam na brzuchu, a tamten z tyłu mam jak żółw chodzę. To nie jest wygodne, nie? Więc musiałem pójść trochę do przodu. Poza tym, jak mówiłem, ten dron ma łączność przez Wi-Fi. Ten dron się łączy tak zwaną łącznością, się nazywa OcuSync 2.0. To jest ich zewnętrzny, jakiś wewnętrzny system łączności, też bezprzewodowy oczywiście, tylko że w tym przypadku łączymy z aparaturą, którą zaraz pokażę, drona przez Wi-Fi, a w tym przypadku łączymy z aparaturą drona, znaczy z aparaturą telefon do drona przez kabel. Zaraz Wam pokażę. Klawiatura do Phantoma wygląda w następujący sposób. Mamy antenę. Oczywiście się różni trochę klawiatura, bo są różne. Akurat do tej wersji SE jest klawiatura z jedną antenką, a do poprzednich była z dwoma antenkami. Niby tamte miały lepszą łączność. Nie wiem, nie znam się. Ja mam tylko tego, tym latałem. Jeśli chodzi o nagrywanie, wiadomo, też jest troszkę inaczej, sami zobaczycie. Tu jest o wiele mniejsza matryca, a moim zdaniem nagrywa lepiej niż ten. Ten ma większą matrycę, widać od razu nawet po samym aparacie, że jest większy. W kamerce samej. Klawiatura jest następująca. Tu wkładamy sobie telefon. Mamy telefon w pozycji oczywiście standardowej jak zawsze, czyli tym sobie, o, naciskamy, to się rozsuwa. Jak widzicie, rośnie bardzo wolno, jak po tabletce. No i sobie wkładamy tutaj telefon, ale jeden plus jest tego taki, że mamy takie stopki, które możemy złożyć. Te, o. I wtedy tutaj wejdzie nawet solidnej wielkości tablet. No już tabletem o wiele lepiej widać, nie? Składamy, zamykamy i działamy. Klawiatura jest takiej wielkości. To jest klawiatura do Phantoma. Klawiatura do DJI. Malutka, poręczna. Dla wszystkich użytkowników, które mają pady, wiedzą, jak dobre jest to, że tu jest takie wcięcie. Wtedy się trzyma, jak na konsoli, jest wygodniej. Te palce mają co robić, mają gdzie się trzymać. Jest git. Drążki w tej aparaturze są wkręcane, w tej chyba też. Musimy zobaczyć. Tak, też są wkręcane. A ciekawe, czy pasują między dronami. Poczekajcie, to jest chyba trochę inny gwint. To się tylko końcówkę samą odkręca. Ja myślałem, że się całą odkręca. Dobra. Okej. Nieważne. To też się rozkłada. Tak jak mówiłem, w tej aparaturze łączymy drona za pomocą kabla. Wkładamy telefon, podpinamy kabel. Jak mam Lightning, bo używam iPhone'a. Są też kable na USB-C. Ja USB-C nie posiadam, bo kupiłem oczywiście drona używanego w dobrej cenie. Naprawdę, to trzeba przyznać, że mi się trafiła okazja. Tutaj tableta raczej nie wsadzimy, ale widziałem, są takie adaptery specjalne podczepiane, że powiększają tą przestrzeń, wtedy można sobie jakoś tablet założyć. No, podłączycie, będzie działać. Tylko że z takim mała klawiatura, z takim tabletem, no może być trochę ciężko. Ale to kwestia gustu, każdy lubi inaczej. Kolejna sprawa. Tutaj mamy stabilizację obrazu troszeczkę inną, bo tu jest gimbal dwuosiowy, z tego co pamiętam, tak? Raz, dwa. Dwuosiowy czy trzyosiowy? Waga drona 249 gram. Tu jest ponad kilogram. Co mówi za siebie? Skrzydła, śmigła. Ten dron na jednym filmie, który możecie zobaczyć, miał upadek niestety.
Zaliczył tak, że jak lądowałem, to go obróciło do góry nogami, bo nie wyłączył się silnik, zaczęło się kręcić. On jest sprawny, on lata, nie mu się stało. Żyje chłopak. Tylko kwestia tego, że po prostu no, śmigło jest się lekko, lekko jest pozdzierane, co nie powoduje zbytnich wibracji. Aczkolwiek no, ten dron, wymieniłem nawet te gumki specjalne, bo to jest taki... Tu ten gimbal jest podczepiany na takie gumki, takie jakby można powiedzieć poduszki. Wymieniłem te poduszki, to wszystko niby działa, ale no nie wiem, no nie ma takiej stabilizacji obrazu jak na przykład ten. No ten nie ma żadnych gumek, chociaż może coś tam ma jakieś gumki, dobra, ma. No ale niestety, no nie oszukujmy się, no ten trzyma obraz i fajnie się utrzymuje w powietrzu, a ten niestety nie. Takie technologia poszła do przodu, niestety nic z tym nie zrobimy. Tutaj też się wkręca drążki, drążki są chowane na dole. Zaraz Wam nagram kilka przebitek z tego, jak to lata. Co mogę Wam powiedzieć więcej? Moim zdaniem, jak za 7 stówek, piękna rzecz. Tego drona przekażę następnemu, niech się męczy, żeby, <clears throat> niech się bawi. Mateusz, to będzie Twoja kolej. Nie mam instrukcji obsługi, musisz sobie sam obcykać te przełączniki. Nie wiem, co to znaczy, co to jest, nie wiem. Jak w samochodach sportowych turbo włączasz i lecisz. Nie wiem, musisz sobie popatrzeć. Ja na tą chwilę zawijam, nagrywać dalej. Widzimy się za chwilę. A więc zostawiamy Audi, bierzemy z sobą dwa drony i idziemy. Idziemy trochę polatać, ale słyszę, tutaj też latają dronami, więc będziemy kombinować. Jest, widzę, fajny punkt widokowy, na który oczywiście wejdziemy. Są ładne pola właśnie, chciałem je ponagrywać, tylko teraz wiadomo, jest jesień. Coś tam się buduje, czy mi się wydaje? To ja nie wiedziałem, że tam jakieś domy są. Dobra, będzie ciekawie. Jak widzicie, dron mi sugeruje, że może startować. Więc odpalamy tego bąka. Jak to było, tak czy w dół? Czy do góry? No, odpalimy go klasycznie. Chodzi jak czołg, nie? Już się gibie. Nagramy kilka przebitek.
O, dystans 60 metrów. 100, 120 metrów. Oj, nie. O, weak sygnał. 150. Gubi sygnał. Spróbujemy tak, a to płynnie nie da rady, to tnie jak cholera. Jak bąk, kurde. <laughs> Powiedziałbym maleńki, chodź do mnie, ale to z maleńkim nie ma nic wspólnego. Można by trawę nim kosić, kurde. Aż się boję, jak on hamuje, bo jest niepewny zdziebko. O, już gubi sygnał. Weak sygnał, widzicie? Po 50 metrach. I teraz, kurwa, jak tu nim latać? To ja nie mam pojęcia w ogóle. O, już zgubił sygnał. On jest taki dobry na, nie wiem, na zabawę. Na początek, żeby się chociaż trochę ogarnąć z lataniem. Dobra, ląduj, maleńki. Dla ciebie na dzisiaj koniec latania. I to był chyba mój ostatni lot tym dronem, dlatego że ten dron, czekaj, sprawdzę, czy nagrywa. Ten dron będzie... Teraz się nim będzie męczyć Mateusz. A my lecimy za chwilę dalej. Cyk. I przełączamy się na miniaka. A więc mamy przygotowaną aparaturę. Odpalamy mini. Ja nie startuję gałkami, ja startuję klasycznie. Podnosimy się z trawy. Mamy 1,5 metra. Dobra, nagrywamy w 4K. Przełączymy na tryb sport. 55 na godzinę. Pamiętacie dystans? Tam było? Ile metrów? Podniesiemy się trochę do góry. Oczywiście kolega kolegi leci. <laughs> I fajnie sobie kliknąłem. I teraz on się podnosi do góry i będzie sobie lądował tutaj, gdzie jestem, więc nie muszę myśleć. Mniej więcej gdzieś tu powinien, gdzie startowałem, powinien wylądować.
Także to, co widzieliście, te takie szybkie przebitki z drona, to nie był mini, nie. Chłopaki mają drona FPV, podłączyli kamerkę, polatali trochę i <laughs> tak się wydawało, że to niby nie, to nie. To nie ma nic wspólnego w ogóle z mini. <laughs> Mini tak nie zapierdziela. O, gdzie ty jesteś? U góry? Ląduj. 77 metrów, 73. No i to widzicie technologię, to samo robi za siebie wszystko, to nic nie trzeba działać. Przybitki, więcej przybitek Goleniowa na przykład i też wiosek będziecie mieli na wideo, bo nagrałem wcześniej, a teraz tylko tak poglądowo pokazuję Wam różnicę między tym, jak te drony wyglądają. I teraz patrzcie, no wiadomo, oni idealnie tutaj, gdzie powinien być, ląduje, ale kurde, bliziutko. I tyle. Proszę bardzo. A więc lecimy dalej do podsumowania. Dobra, wchodzimy na górę, zobaczymy, jak to wygląda. Ja wiem, że to budowano niedawno dosyć, bo pamiętam, że stare było tam, za tymi drzewami, takie niskie było. A tu jest nowiutkie. Nie wiem, może raptem chyba z 2 lata. Troszkę może więcej. <clears throat> Widziałem z tego zdjęcia, ludzie wstawiali, ale ja tu jeszcze nie byłem nigdy na tym punkcie widokowym. Tu jest Dolina Iny. Rzeki, która przepływa przez moje miasto, przez Goleniów, więc ktoś będzie chciał sobie popatrzeć na widoki, to czemu nie? Tam jest fajny też ten, są fajne miejsca na ogniska porobione. Uziemienie widzę jest, jeszcze nie ukradli. <laughs> Ja mam lęk wysokości, wiecie. Jak się patrzę w dół, to trochę tak kurde słabo mi jest. Tu musi pięknie wiosną wyglądać. A teraz wiecie, jest już październik, to taka jesień. No. A więc widzicie, piękny punkt widokowy. <clears throat> Mówię, tu musi bardzo pięknie wiosną wyglądać. Tu płynie Ina, która kiedyś była rzeką oczywiście użytkową. Iną kiedyś płynęły transporty, barki ze Stargardu. Tam jest Stargard, tam jest Goleniów gdzieś. No ale niestety, no wiadomo, o co chodzi. Nikt o to nie dbał, a trzeba o takie dorzecza dbać. Już nie jest pławna, nie? Już nie można tędy przypływać. Niestety. A szkoda. Bo naprawdę to robiło robotę. Chyba z tego, co słyszałem, to była cegielnia, bo stąd płynęły statki, barki, stateczki, malutkie barki, do Inoujścia, czyli przez Goleniów do Inoujścia, do ujścia Iny, taka wioska. Ta wioska już nie istnieje, kiedyś tam pojedziemy, nagram może o tym odcinek, pokażę Wam mniej więcej zarys tej wioski od góry, bo tam już nie ma śladu, nie ma nic, tylko został jeden budynek, nic nie ma. I cmentarz.
I tam było przeładowywane na transport morski. Tam był port. Tędy płynęły, tam było transportowane, tam było przeładowywane i płynęło dalej w świat. Jak pamiętam, to było chyba cegielnia w Stargardzie, gdzie robili cegły i tędy cegły przewozili. Więc naprawdę ta rzeka była non stop użytkowa. No teraz, znaczy przed wojną oczywiście, wiadomo, nie? Po wojnie to tak wszystko, wiecie, jak to zawsze było. Poupadało. Niestety, nikt się za to nie wziął. Cała infrastruktura przestała istnieć. No i nie ma po niej śladu. No ale piękne widoki. Jest rano, 10 godzina. Ja swoje ponagrywałem, pokazałem Wam. To już tak w drodze pokazania takiej dodatkowej rzeczy, bo tam już mówiłem, że idziemy do podsumowania, a więc idziemy do podsumowania. A przy okazji Wam pokazuję właśnie, na co idą fundusze Unii Europejskiej. Na coś, na co narzekamy oczywiście, że niby nic z tego nie mamy, a jednak mamy. Ale patrzcie, jest kamerka u góry, widzą nas z podczerwienią. <laughs> Jest monitoring. Albo atrapa. Żadnych kabli nie widzę, więc chyba raczej atrapa. Ta odrobinka wiedzy technicznej pomaga czasami. Dobra, idziemy na podsumowanie. Witam Was serdecznie i to jest podsumowanie. A więc tak, zacznijmy od początku. Na początku muszę Wam powiedzieć, że latanie tym dronem jest mega zarąbiste. Jak widzicie sami po złożeniu, ten dron jest bardzo malutki. Jest bardzo wygodny. Oczywiście tak samo jak i kontroler też bardzo wygodny i bardzo malutki. Moim zdaniem na początek, dla każdego, kto nagrywa jakieś swoje vlogi, ma swój kanał początkujący na YouTubie, cokolwiek, potrzebuje drona, który pozwoli mu robić mega piękne przebitki, a oczywiście wiecie, jak to jest. Inwestycja od razu w sprzęt, czyli inwestować gruby hajs, wydawać, nie wiem, 6 tysięcy, 5 tysięcy na drona, nie ma sensu. Na tego drona tylko sobie warto zrobić przeszkolenie online, kurs pilota drona, który serdecznie polecam. Do tego wystarczy trochę godzin poświęcić na latanie i naprawdę ten dron wystarczy na początek twórczości. On nagrywa w 4K, więc jakość jest zarąbista. Moim zdaniem za te pieniądze, które dałem, a dałem 700 zł, dostęp do części. Ten model DJI jest również wypuszczany w wersji takiej, która się nazywa DJI. Ten model jest wypuszczany w DJI 2 SE. Jest identyczny, prócz tego, że DJI 2 SE nie posiada tutaj przycisku, który pozwala sprawdzić baterię, nie posiada tej diody z przodu, która świeci. To wszystko. Jest identyczny korpus, części, komponenty, podzespoły i tamten dron nagrywa tylko i wyłącznie w jakości 2,7K. Ten nagrywa w 4K. Ten sam dron, softem jest jakoś ograniczone. Oprócz tego wychodzi też dron, to się nazywa nowy dron, można kupić oczywiście również. To jest DJI Mini 4K. To jest ta sama konstrukcja, to jest ten sam dron.
Nie wiem, czy ma jakieś tam różnice wewnętrzne, ale komponenty i części pasują. Śmigła do tego drona kosztują 55 zł komplet, więc na początek idealny sprzęt. Polecam Wam serdecznie. Jak Wy o tym myślicie? Czy na 2024 rok DJI Mini 2 dalej daje radę? Moim zdaniem jak najbardziej. Phantom był dobry na początek, bo był duży, nauczył mnie wiele pokory, bo nie pozwalał mi za bardzo wykonywać manewrów typu fajnych przybitek na odległość, bo niestety nie lubił dystansów, był niskodystansowy, no nic nie zrobię, taki był. A więc, co mogę Wam więcej powiedzieć? Kupujemy. Kupujemy drony, robimy licencje, latamy, piękne przebitki, piękne wideo, nagrywamy. Mój wartownik i czołem! Kończymy na dziś, a ja odpalam streama. Hej!